Witamy w Keukenhof, jednym z popularniejszych miejsc w Holandii. Od ponad 70 lat ogród Keukenhof przyciąga gości z całego świata, którzy przyjeżdżają tutaj zobaczyć zapierającą dech w piersiach wystawę ponad 7 milionów kwiatów. A to właśnie przecież z kwiatów między innymi słynie Holandia. Keukenhof, co znaczy po holendersku ogród kuchenny, pierwotnie został założony w XV wieku jako ogród ziołowy dla pobliskiego pałacu. Jednak jego wersja, jaką jest teraz, powstała dopiero w latach 50. XX wieku, kiedy Keukenhof został przekształcony w światowej sławy ogród kwiatowy, który jest odwiedzany rocznie przez nawet 1,5 miliona osób. Położony między Amsterdamem i Hagą w miejscowości Lisse, ogród rozciąga się na obszarze 32 hektarów. Podczas gdy będziemy przechadzać się po sporych rozmiarów połaciach bujnej zieleni i kolorowych kwiatów, poznasz niektóre z najciekawszych faktów o Keukenhof. Czy wiesz na przykład, że każdego roku jest tam prezentowanych ponad 800 odmian tulipanów oraz że ogród jest otwarty tylko przez 8 tygodni wiosną, co czyni go unikalnym i dość ulotnym doświadczeniem. Jeśli nie zdążysz przyjechać do Holandii w ciągu tych kilku tygodni, to trzeba czekać kolejny rok. Przykładowo w 2023 roku ogród Keukenhof jest otwarty pomiędzy 23 marca a 14 maja. A więc przygotuj się na zauroczenie pięknem natury i ilością kwiatów, których próżno szukać w innych miejscach na świecie. To miejsce, gdzie wiosna budzi się, a nie chcesz przegapić ani jednej chwili. Dzisiaj zabieramy Was do ogrodów Keukenhof, największych ogrodów kwiatowych na świecie, a na pewno w Holandii, ale chyba na całym świecie. Przyjeżdża tutaj kilka milionów turystów, także jest ruch cały czas. Kiedykolwiek tu nie przyjedziecie, te parkingi są po prostu pełne. Jak już wspomniałem na początku, ogród Keukenhof jest jednym z największych tego typu ogrodów na świecie. Znajduje się tam ponad 7 milionów ręcznie sadzonych cebulek kwiatów, które rozkwitają każdego roku. Na odwiedzenie ogrodu goście mają tylko około 8 tygodni. Spacerując po Keukenhof będzie widać w niektórych miejscach kwiaty już przekwitające, a w innych jeszcze przed rozkwitem. W ten sposób przez całe 8 tygodni można cieszyć się pięknymi, kolorowymi kwiatami w różnych miejscach, w tym jakże pięknym kwiatowym ogrodzie.
Dużo tulipanów jest już takich, no, przekwitniętych, nie ma co ukrywać, jest to już taki koniec tutaj sezonu. To jest ostatni tydzień, kiedy można podziwiać kwiaty tutaj w ogrodzie. O, widzicie na przykład tutaj. Praktycznie to jest całe już opadnięte, no.
Każdego roku w Keukenhof sadzi się 7 milionów cebulek.
Około.
Sorry, około 7. Ja myślę, że oni liczą co do jednej. Znajdziesz tam też pawilony z wystawami kwiatów, które zmieniają się praktycznie co tydzień. Na niektórych z tych wystaw można natrafić na przykład na ponad 300 gatunków lilii. A tutaj mamy piękną mapę świata z kwiatów. Ale tu kolorowo, co?
Bardzo.
W ogrodzie, jak wcześniej wspomniałem, też można zobaczyć ponad 800 odmian tulipanów. Swoją drogą wyobraź sobie, jak pięknie w niektórych miejscach w tym parku pachnie. Osoby lubiące kwiaty pewnie będą zachwycone.
Wieki temu w ogrodach tych rosły wyłącznie zioła i warzywa, stąd nazwa Keukenhof, czyli ogrody kuchenne, dosłownie tłumacząc z języka holenderskiego.
Keukenhof jest również znany z licznych rzeźb, fontan i innych elementów sztuki, które dodają jeszcze więcej uroku do tego już pięknego ogrodu. Jakbyście chcieli tutaj przyjechać, to bilet wstępu za osobę dorosłą to 18,5 euro, no i jeszcze dodatkowo 6 euro za parking, jeśli przyjedziecie samochodem oczywiście.
Można też wynająć wózek inwalidzki.
O.
Można sobie podładować samochód elektryczny przed wejściem. Można wejść tylko z jednym psem, to znaczy jeden pies na jedną osobę.
Tulipany, jak chyba większość wie, są ważnym symbolem kultury holenderskiej i są uważane za narodowe kwiaty Holandii. Jak nawet sami Holendrzy mówią, ich kraj jest kojarzony najczęściej z tulipanami, wiatrakami, drewnianymi butami i serem. Ogrody Keukenhof znajdują się pomiędzy Amsterdamem a Hagą, gdzieś tak chyba mniej więcej pół drogi. A cały ten park zajmuje 32 hektary powierzchni.
Co czyni go największym na świecie ogrodem z kwitnącymi kwiatami cebulkowymi. Cebulowymi, jak to się mówi?
Nie wiem, to o nas zależy, czy mówisz, czy o parku. <laughs>
Cebularzami. <laughs> Kwitnącymi cebularzami.
Tulipany stały się popularne w Holandii w XVII wieku i były obiektem handlu na masową skalę. W tym czasie holenderski rynek cebul tulipanów był bardzo popularny i ceny tych kwiatów były bardzo wysokie. Mówi się nawet o tulipanowej gorączce i ogromnych cenach za cebulki kwiatów. Patrzcie na to, w 1637 jedna cebula tulipana kosztowała tyle, co obecnie można kupić za to Porsche albo 67 tysięcy euro w gotówce, 90 tysięcy dolarów. Stare mają przeliczniki, dolar teraz tak podskoczył, że jest prawie 1 do 1. Kamper nowy, patrz.
Szok, co? Boże, jaka to było...
I 300 tysięcy cebulek można kupić. Sorry cash, ale słowo cebula nabiera nowego znaczenia.
Nie? Ja teraz jestem dumna z bycia polską cebulą.
Obecnie Holandia jest znana z uprawy tulipanów i jest uważana za jedno z największych źródeł tulipanów na świecie. Kwiaty te są ważnym elementem kultury holenderskiej i są często używane do dekoracji podczas wielu imprez i świąt. Tak przynajmniej podaje internet.
O, dochodzimy do tego wiatraka tutaj zabytkowego. I tu są fajne takie stoliczki zbite z desek i takie snopy siana, tak? A tu jest ten wiatrak i tam można wejść i zobaczyć sobie z góry, jak to wszystko wygląda. Tutaj na terenie ogrodu, tuż obok właśnie tego wiatraku, możecie sobie kupić wycieczkę boatem. Tu macie rozpiskę, godzinki elegancko, 9 jurasków. I ta łódka, zaraz tutaj za wiatrakiem jest przystań, o ile dobrze pamiętam. Tak, tutaj się chyba czeka i tutaj można sobie fajnie przepłynąć tymi kanałami. Tylko cały urok jest wtedy, jak te pola są zakwitnięte, a to właśnie kwiecień. Kwiecień jest chyba tym najlepszym momentem, żeby wybrać się na taką przejażdżkę, bo no widzicie, teraz to wygląda tak niezbyt atrakcyjnie. I to wtedy ma sens Wszystko, jak te wszystkie pola są zakwitnięte, co nie?
W ogrodach Keukenhof jest całkowity zakaz latania dronami niestety, także niestety, po raz drugi niestety nie będzie, po raz trzeci, nie będzie footage'u z góry.
Po raz trzeci.
Sorry.
Chyba że gdzieś staniemy tutaj na nielegalu.
Ale te pola już są, widziałaś, wszystko przekwitnięte. Nie ma już w ogóle kwiatów na tych polach.
No tutaj byśmy podlecieli może.
Aha, taki chcesz być nielegal. Grubo. Ktoś tu pójdzie siedzieć.
Główka pracuje.
Ktoś tu pójdzie siedzieć. <laughs>
Idzie. YouTuber. Słynny YouTuber. <laughs>
Muszę przyznać, że często na polach przy drogach widać kolorowe pola tulipanów. Także często te kwiaty są dostępne w sklepach, nawet w zwykłych marketach. Ceny tych kwiatów są też dość atrakcyjne, bo można kupić niewielki bukiet już za kilka euro.
Tu jaka fajna budeczka z lodami, fontanny, ale pięknie, wszędzie unosi się zapach kwiatów. Ale kolejeczka sroga. Chyba sobie darujemy. 2,95 euro, nie jest tak źle. To jest plus Holandii, że nie zdzierają w atrakcjach, takich miejscach jak atrakcje turystyczne. Nie rąbią na kasę. Trzeba przyznać. Ale ładne. Co sądzisz o cenie 2,95 za loda? Nie jest źle, co nie?
W Amsterdamie 50 euro.
Jak 50 euro za loda? Na czerwonej dzielnicy, tak? <laughs> Ale to jest taki w wafelku.
Tak. To mów.
Zboczuch.
Patrzcie, tutaj mamy drzewa z Minecrafta. Ogrodnik chyba jest fanem Minecrafta. Patrzcie, moi drodzy, Holandia najwięcej tulipanów eksportuje do Stanów Zjednoczonych, później Niemcy, Japonia, Wielka Brytania.
A tutaj, a tu jesteśmy.
Polski nie ma na liście.
Tam jest Amsterdam. I tutaj są właśnie jakieś ekspozycje różne. Tutaj są jakieś restauracyjki. O, ale żonkile piękne. I zawsze jest jakiś motyw przewodni, taka tematyka, myśl przewodnia. Wtedy, co my byliśmy 4 lata temu, to takim tematem przewodnim była miłość. Było dużo takich ekspozycji, na przykład typowych na wesela. Ale w tym roku jaki jest motyw przewodni? Wydaje mi się, że joy, że radość i szczęście, ale mogę się mylić. Trzeba będzie to sprawdzić. Jezu, jaki cudny zapach. Patrzcie na to. Patrzcie, jakie kolorowe kwiaty. Chryzantema, zobaczcie. To jest masakra jakaś. Zobacz, jakiego kwiata wyhodowali kolorowego.
To jest pomalowany.
To jest prawdziwe. Nie. Matko, jaki zapach. Żałuję, że tego nie czujecie. O.
Tutaj mamy jakieś smoothieski, a tutaj brioszki, burgerki. Frit. Jest sukces, mamy smoothiesek.
Nagrywasz?
1 na 10 frytki.
Nie, dobre, bardzo dobre frytki.
Dobre, co nie?
A za takie zapłacicie tutaj 4,25.
Patrzcie, nawet palmy są. Ja pieprzę.
Myślę, że Keukenhof to jedno z kilku miejsc w Holandii, które zdecydowanie warto odwiedzić. Bilet do ogrodu to 19 euro za osobę dorosłą i 9 euro za dziecko. Myślę, że nie tylko miłośnicy kwiatów będą zachwyceni tym miejscem. Keukenhof to nie tylko ogród, to również świetne miejsce do spędzania wolnego czasu z rodziną lub znajomymi. Na miejscu są liczne miejsca wypoczynku, ławeczki, trawa, gdzie można sobie rozłożyć koc i urządzić piknik. Na terenie ogrodu znajdziesz również bary, food trucki, restauracje, stoiska z lodami, frytkami czy alkoholem. Tu również kupisz niepowtarzalne pamiątki na pierwszy rzut oka kojarzące się z Holandią.
Jego ulubiony tutaj dział. <laughs> Dział magnesów. Ale ładne. 3 za dyszkę. Tutaj są czekolady. Słodycze. Patrz, jakie z Holandii wiatraczki.
Keukenhof to również cudowne miejsce dla dzieci. Place zabaw oraz zagroda z przeuroczymi zwierzakami sprawi, że również dzieci nie będą się tutaj nudzić.
Tutaj mamy nawet jakąś zagrodę ze zwierzątkami. Jezu, jakie słodkie. Kury, standard. Ale patrzcie na to, co tu się dzieje. Jak biegają. Ale słodziaki, co?
Do domu by się taka przydała.
Chciałbyś mieć takie w domku?
W pościeli.
O, ale słodko. W błotku jeszcze takie miałaby stópki, raciczki. Niom, niom, niom. Niom, niom, niom. <laughs> A one się cieszą. Jak przyjedziecie z dziećmi, no to tutaj też są super miejscówki dla dzieciaczków. Zjeżdżalnie, domki, jakieś bujaki, huśtawki, jakieś tutaj opony. Można się pobujać, pozjeżdżać. Ogólnie zabawa na całego, ale nie nagrywam za długo, bo wiecie, może to być uznane <laughs> lekko nie na miejscu, jak będę nagrywała czyjeś dzieci, także.
Jest to zdecydowanie jedno z naszych ulubionych miejsc turystycznych w Holandii i mam nadzieję, że oglądając nasz materiał zauroczysz się nim podobnie jak my.
Tu mamy jakąś sztukę nawet, proszę bardzo. Arcydzieła.
Już chyba mamy po 19, do 19:30 park jest otwarty. Można tutaj narobić trochę kilometrów. Nachodziliśmy się, że aż nogi zaczynają boleć. Jeśli planujesz wybrać się do Holandii, to zobacz koniecznie, jakie miejsca polecamy zobaczyć w tym kraju. Nie tylko te najbardziej oczywiste. Link do tego filmu znajdziesz w górnym prawym rogu ekranu. Zatem do zobaczenia w tamtym filmie.